Hej kochani, tu Adrianna i dzisiaj przyszedł czas na porównanie i test na żywo pomadki K Lips i pomadki Kylie Jenner i sprawdzenie, czy być może mamy w Polsce odpowiednik pomadki od Kylie Jenner za 20 zł. Natomiast pamiętajcie, że na Instagramie trwa rozdanie z pomadkami od Kylie Jenner. Wystarczy mnie followować na Instagramie, napisać w komentarzu konkursowym gotowe i już bierzecie udział w rozdaniu. A teraz przechodzimy do testu na żywo i zobaczymy, czy mamy może w Polsce odpowiednik pomadki od Kylie Jenner. Jak to się w ogóle czyta? To jest K Lips? K Lips? A, B, C, D, E, F, G, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K? K lips? K lips? Dobra, będziemy mówić K lips. Zaraz mi zrobią wyjazd na chatę i zabiorą maturę z angielskiego. Okej, kończę się wygłupiać i opowiem Wam, jak ja w ogóle trafiłam na ten produkt. Więc to było tak, że chodziłam sobie po Rossmannie, robiłam jakieś zwykłe zakupy, podeszłam do szafy Lovely i mówię: słuchaj, ja już Cię chyba gdzieś kiedyś widziałam, Ty mi coś przypominasz. No i tak patrzę na ten produkt, ale mówię, nie, nie będę tego testowała, zapomniałam o tym, w ogóle wróciłam do domu, zajęłam się czymś innym. Natomiast wczoraj chodziłam znowu po Rossmannie i patrzę, a na tej półce, gdzie były te pomadki z Lovely, nic nie ma, jest tylko ten jeden produkt i mówię, ludzie chyba są zainteresowani tym produktem, chcą się dowiedzieć, czy to jest naprawdę zamiennik pomadki Kylie Jenner, są ciekawi, więc muszę to dla Was przetestować i wzięłam ten produkt i mówię, koniec, jedziemy z testem. Ja posiadam pomadkę od Kylie Jenner, robiłam nawet recenzję tej pomadki na kanale, natomiast nie posiadam kitu, a kit jest to połączenie pomadki i konturówki, ponieważ ja znam siebie i ja wiem, że ja kupię ten kit, będę używała pomadki, konturówki też będę używała, ale przez pierwszy tydzień, później ją zgubię, w ogóle mi się nie będzie chciało jej używać, więc to jest dla mnie strata pieniążków, pieniążków, pieniążków. Kupiłam po prostu pojedynczy produkt. Natomiast widziałam w internecie opakowanie kitu i chyba każdy się ze mną zgodzi, że jest łudząco podobne do tego opakowania. Tu jest białe, tu mamy te usta, te kolory na bokach, tutaj ta nazwa, więc no firma Lovely bardzo silnie stara nam się sugerować, że jest to produkt podobny do pomadki Kylie Jenner. I zaraz go rozpakowujemy i zobaczymy, jak wygląda w środku i czy ta buteleczka odpowiada i jest podobna do tej buteleczki. W ogóle to też chciałabym Wam się wytłumaczyć, dlaczego mam różową pomadkę. Kupiłam różowy kit, skoro mam brązową pomadkę od Kylie Jenner i być może bardziej logiczne byłoby to, gdybym kupiła tą brązową i porównała z tą, bo wtedy lepiej się widzi kolory. Natomiast musicie coś zobaczyć. Chciałam kupić sobie różową, ponieważ ja mam dziesiątki brązowych pomadek. Ja po prostu wyglądam jak człowiek, który jest absolutnie uzależniony od brązów i mówię, nie no, ja już Was zanudzę po prostu, ja w każdym odcinku noszę brązową pomadkę, musicie widzieć na moich ustach coś innego, więc kupiłam tą. Nie wiem, czy jesteście w ogóle tak ciekawi jak ja, natomiast ja się czuję, jakby gwiazdka przyszła miesiąc wcześniej. Dawno nie miałam takiego fanu. I patrzymy.
Tak wygląda ten produkt. Już widzimy, że nie wygląda tak ładnie i tak elegancko jak ten produkt od Kylie. Wydaje mi się, że ten wygląda troszeczkę bardziej tandetnie, ale jeszcze zobaczymy. Nie ma tego rozlewającego się produktu. Tak wygląda konturówka, konturówka jak konturówka. Bardziej mnie interesuje ta buteleczka. Produkt od Kylie jest większy, przynajmniej większa wydaje się butelka. Zaraz zobaczę, czy tutaj mamy... Nie, nie ma nic dotyczącego objętości. Ta buteleczka jest mniejsza, są mniej więcej... Ta jest również grubsza, z tego co widzę. Nie ma tego rozlewającego się produktu. Tu mamy napis, tu mamy napis też, który wygląda bardzo podobnie, ten na dole. Ogólnie to jest dość podobna, natomiast czuję się, że ten produkt jest jakby cięższy, wydaje się bardziej taki porządny, ale to jest plastik i to jest plastik, tylko to jest taki bardziej lżejszy i chyba bardziej tandetny plastik, ale dobra, niech to leży. Zastanawia mnie jedna rzecz. Dlaczego tutaj na dole jest takie popękane i boję się, czy ktoś mi to otwierał, czy ktoś mi to macał, czy ja mam jakiś stary produkt, mam nadzieję, że nie. Teraz przejdę do nałożenia tego produktu i zobaczymy, czy sprawdza się tak dobrze na ustach jak pomadki od Kylie Jenner i jestem ciekawa. Przechodzimy teraz do testowania tego produktu. Zaczniemy od konturówki. Powiem Wam tak szczerze, prosto z serca, że ja nie jestem najlepsza w obrysowywaniu swoich ust, więc jak teraz w ogóle będę miała jedną połowę ust inną, drugą inną, to olejcie ten fakt, udajcie, że tego nie ma i przechodzimy do nałożenia. Konturówka jest już nałożona. Powiem Wam szczerze, że byłam trochę uprzedzona i że myślałam, że będzie za twarda, że nie będzie fajnie rysowała po ustach, ale nie, jest mięciusieńka, sunie po tych ustach, fajnie je obrysowała. Natomiast przechodzimy teraz do czegoś, co bardziej mnie interesuje, czyli do pomadki. Jestem też ciekawa, jak będzie pachniała, ponieważ pomadka od Kylie, jak już Wam mówiłam w poprzedniej recenzji, nie mogę odkręcić? Nie mogę odkręcić. Jak już Wam mówiłam w poprzedniej recenzji, pachnie tak waniliowo, piankowo. Okej, odkręciłam. I chyba mi nikt tego nie ruszał, bo nie jest ubrudzone. I porównamy sobie zapach. Nie. W ogóle nie pachnie waniliowo. Chyba postanowili nie trudzić się z zapachem i dać po prostu taki zwykły smród kosmetyków. Nie, w ogóle nie czuję żadnego zapachu. Ma chyba krótszą tą różdżkę, ale aplikator jest podobnej wielkości. I teraz przechodzimy do nałożenia.
Nałożyłam produkt, poczekałam, aż wyschnie i wiecie co? Ta pomadka jest naprawdę niezła, nie spodziewałam się, natomiast szybko wyschnęła na mat. Bardzo ładnie pokryła te usta, była bardzo fajnie napigmentowana. Nie mogę się skupić, bo nie wiem, czy dobrze powiedziałam, wyschnęła czy wyschła. Nieistotne, ale naprawdę jestem w szoku. Myślałam, że się nie sprawdzi, że może będzie taka bardzo satynowa. Natomiast serio jest nieźle. Może to nie jest taki stalowy mat, stalowy w sensie taki mocny mat jak w pomadkach Kylie Jenner, że po prostu usta nam wyschły momentalnie i ta pomadka się nie poruszała. Ale jak za produkt za 20 zł, to przekonał mnie. Zrobimy jeszcze test takiego buzi. Trochę się odcisnęła, niestety, więc no nie jest idealnie, ale no jednak to jest produkt za 20 zł. I wiecie co? Ja się zbieram, będę wykonywała teraz takie normalne czynności, będę jadła, będę sprzątała, chyba będę kręciła kolejny filmik, więc po prostu będę żyć. I w tym czasie zobaczymy, jak ta pomadka się sprawdzi. Przyjdę do Was pod koniec dnia albo za kilka godzin i ogłosimy werdykt, czy ten produkt jest naprawdę zamiennikiem pomadki od Kylie Jenner. Zobaczcie, co mi przyszło. To jest ten słynny srebrny przycisk z YouTube'a i pomyślałam, że skoro jestem już jakiś czas na YouTubie, to mogłabym zrobić Q&A, więc jeżeli macie jakieś pytania dotyczące YouTube'a, dlaczego to robię, na czym nagrywam, to zostawiajcie je w komentarzach i ja odpowiem na nie w Q&A dotyczące YouTube'a. Czy wy widzicie tą różnicę między kolorem mojej twarzy a mojego ciała? Ale spokojnie, nie bójcie się, to nie jest tak, że ja używam białego podkładu, to po prostu wynika ze świateł, które padają mi na twarz, oświetlają ją, a ciało zostaje właśnie takie brązowe. Hej, przychodzę do Was po krótkiej przerwie z moją taką recenzją, pierwsze wrażenie tego produktu. I powiem Wam szczerze, że jest nieźle. To jest naprawdę bardzo przyzwoity produkt. On nieźle trzyma się na ustach. Ja w tym momencie, kiedy miałam tą przerwę, bardzo dużo mówiłam, bo nagrywałam kolejny odcinek. Dlatego właśnie mam takie coś dziwnego na włosach, ponieważ nagrywałam kolejny odcinek OMG i testowałam coś mega dziwnego i mega specjalnego, więc już niedługo będzie OMG na moim kanale, kolejny odcinek. Dużo także mówiłam, ponieważ nagrywałam pogawędkę na Snapchacie, tutaj Wam gdzieś podam moją nazwę na Snapa. I utrzymał się całkiem spoko. Jadłam również, piłam co prawda wodę, więc nie miało zbyt ciężko, ale jak na produkt za 20 zł to jest naprawdę ok. Natomiast czy jest to zamiennik pomadki Kylie Jenner? Niestety nie. Niestety nie dorasta tą jakością do pomadek Kylie. One są naprawdę, naprawdę porządne. To jest mega mocny mat, one się super utrzymują na ustach, wysychają i po prostu nie poruszają się cały dzień.
To się tak nie zachowuje, to się zachowuje jak taki przeciętny produkt matowy, przeciętna pomadka, ale jest naprawdę spoko, więc jeżeli podobają Wam się kolory pomady Kylie Jenner, nie możecie sobie na nie pozwolić, bo wiadomo, to nie są tanie pieniążki, nie każdy ma z nas ochotę wydawać 60 zł na szminkę i do tego 60 zł na przesyłkę, więc to jest całkowicie normalne, że po prostu nie chcecie sobie kupić tej pomadki, ale po prostu podobają Wam się kolory, możecie się zainteresować tym produktem albo po prostu wpaść na Instagrama, ponieważ trwa teraz rozdanie z tymi pomadkami, możecie spróbować, może Wam się uda. Ja oceniam jak najbardziej tą próbę na plus, ponieważ no, ten produkt to przeszedł. Nie jest totalnie takim samym zamiennikiem, nie jest idealny, ale czy ktoś z nas serio myślał, że będzie idealny, że będzie taki sam jak produkt od Kylie? No myślę, że nie. Ale całkiem przyzwoita, porządna pomadka za 20 zł. Czemu nie? Warto spróbować. Więc polecam Wam. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału. Tutaj możecie nacisnąć. Te adnotacje działają także na telefonach. Nie przegapicie wtedy żadnego odcinka. I dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Pa, pa!